Witam, mam na imię Darek, mieszkam w Toruniu i chciałbym zaprosić Was do odwiedzenia tego przepięknego miasta, położonego nad Wisłą. Dzieje miasta Torunia sięgają XIII wieku. Ma ono przebogatą historię, a ciekawe opowieści i legendy o tym mieście można snuć bez końca. Toruń jest znany przede wszystkim z tego, że urodził się tu nasz rodak, wielki astronom Mikołaj Kopernik oraz wypieku pierników. Tradycja wyrobu pierników kontynuowana jest do dnia dzisiejszego. Gotycki zespół staromiejskiego Torunia zapisany został w 1997 roku na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Zabytkowe budowle, zabytki sakralne i militarne, różnorodne pomniki, ciekawe muzea znajdziecie tu na każdym kroku. Nie jestem w stanie ich wszystkich wymienić. Skupię się na trzech, moich ulubionych. Miejsce pierwsze. Panorama Torunia. Urok i harmonia widoku Torunia od strony Wisły sprawiają, że rzeczna panorama miasta jest jednym z symboli i znaków rozpoznawczych. Pełną panoramę najlepiej ogląda się z punktu widokowego przy ulicy Majdany na lewym brzegu Wisły. Panorama toruńska nabiera niezwykłego charakteru w nocy dzięki stylowej iluminacji. Miejsce drugie. Ratusz Staromiejski i Wieża Ratuszowa. Zlokalizowany w samym centrum zabytkowej starówki Ratusz Staromiejski jest jedną z największych i najpiękniejszych tego typu budowli w Europie. Dodatkową atrakcją jest taras widokowy ulokowany na szczycie 40-metrowej wieży ratuszowej, z którego można podziwiać Gród Kopernika w całej jego okazałości. Miejsce trzecie. Muzeum Toruńskiego Piernika. Jeśli chcecie poznać dzieje toruńskiego piernika, przenieść się przy tym w czasie i sami przygotować słodką katarzynkę, musicie odwiedzić Muzeum Toruńskiego Piernika przy ulicy Strumykowej 9. Nie sposób jest wymienić wszystkich atrakcji miasta w tak krótkim czasie. Gorąco zapraszam do odwiedzenia Torunia i zapoznania się z jego przebogatą historią. Toruń porusza!